Ulepszam Nicolę Zalewskiego, dopóki nie zostanie najlepszym piłkarzem na świecie. Przesymuluję dziesięć sezonów, w których mam nadzieję, że Nikola fajnie się rozwinie, a po każdym sezonie będę losował upgrade statystyk, dokładniej trzydzieści meczów to losowanie, dziesięć bramek i dziesięć asyst. I również możemy wylosować kołem, jeśli Zalewski wygra trofeum. Jeśli chodzi o transfery, to po każdym sezonie będę decydował w zależności od meczów i statystyk, czy będzie on transferowany, a obecnie jest on dopiero trzecim zawodnikiem na lewą obronę w Interze, ale pierwszy sezon rozpocznie właśnie w tym klubie. I mamy statystyki Zalewskiego po pierwszym sezonie, są to niestety tylko cztery rozegrane mecze i ocena sześć zero pięć. No poszło mu słabo, nie był on pierwszym zawodnikiem, ale w następnym sezonie będzie grał w Romie, więc też nie będę go transferował. Jeśli chodzi o Inter, to wygrał on Serie A, więc możemy wylosować kołem, oczywiście za wygranie. Ale następne rozgrywki to Super Cup, tutaj nie wygrywa Inter, przegrywa z Juventusem po rzutach karnych, ale może Liga Mistrzów Arsenal. A więc dość słaby pierwszy sezon ze względu na dobry zespół po prostu Interu. Ale już teraz losujemy ulepszenie i będzie to siła plus trzy. Sezon drugi w wykonaniu Zalewskiego, tym razem była to Roma. Nikola ma siedemdziesiąt osiem overall i rozegrał sporo spotkań, trzydzieści jeden meczów w Serie A, dziewięć w Champions League, ogólnie jest to czterdzieści cztery spotkania, dwie bramki i jedna asysta. Średnia cena sześć przecinek trzydzieści, bardzo solidny sezon. Sprawdźmy, jak to wyglądało w tabeli. Roma była trzecia w Serie A, więc tutaj nie ma zakręcenia kołem, jeśli chodzi o puchar. Niestety przegrała znów po karnych w finale. Tak samo jak Inter w poprzednim sezonie. No i sprawdźmy, jak tam puchary europejskie. Nie byli nigdzie niestety w finale. Dzięki rozegranym meczom zakręcimy kołem i to jest stamina aż plus dziesięć. Na sezon trzeci nadal pozostanie w Romie, ponieważ ten sezon był całkiem niezły. Jakieś szanse na rozwój tutaj są. Sezon trzeci za nami, jest to oczywiście drugi sezon Zalewskiego w A S Romie i ma już on osiemdziesiąt overall. Statystyki. Wiek oczywiście dwadzieścia pięć lat, rozegrał czterdzieści meczów, czyli był podstawowym zawodnikiem. Zresztą chyba jedynym na swoją pozycję. Trzy bramki, trzy asysty, sześć przecinek dwadzieścia osiem. Całkiem solidny sezon. Ale Romie już tak solidnie nie poszło, dopiero szóste miejsce w lidze. Pucharze wygrywa Inter i chyba grali w Lidze Mistrzów, a to się kończy tutaj wygraną Realu Madryt. A my przegraliśmy właśnie z Realem w jednej ósmej finału. Więc sezon średni w wykonaniu całej Romy. No i dzięki rozegranym spotkaniom możemy raz zakręcić kołem. Kolejne ulepszenie to będzie tym razem krótkie podanie. Plus dziesięć, więc bardzo fajny upgrade. No i w tym sezonie zdecydowałem się, że Zalewski opuści Romę. Postaram się go gdzieś przetransferować. No i mamy dwie oferty za Zalewskiego. Obie z nich rozważam, ale spośród tych dwóch bardziej przekonuje mnie ta z niemieckiego klubu, ponieważ Bayer Leverkusen jest drużyną na pewno z topu Bundesligi i jest w stanie walczyć o jakieś trofea, a Fiorentina raczej jest średniakiem ligowym.
Jesteśmy już w Bayerze Leverkusen, Niko Zalewski osiemdziesiąt trzy overall i statystyki pięćdziesiąt jeden rozegranych spotkań, bardzo dużo, siedem bramek, dziesięć asyst. Czyli tutaj w sumie będą chyba już cztery losowania za same statystyki, które miał naprawdę dobre. Piąty najlepszy strzelec i drugi najlepszy asystent. No i tabela Bundesligi, niestety Bayer Leverkusen na czwartym miejscu. Mało brakło do top trzy, ale dwa punkty za Borussią Dortmund, Puchar Ligi i wygrywamy fajnie. Kolejny upgrade, kolejne zakręcenie z Borussią Dortmund w finale. I czy były europejskie puchary? Były, ale również przegrane z Realem Madryt w dwumeczu. Aż pięć zakręceń, pierwszy to finishing plus dwa, dalej mamy ball control plus trzy, jeszcze trzy zakręcenia, podkręcenie plus dziesięć, znów ball control plus dziesięć i shot power plus dwa. Mamy sezon piąty, Zalewski ma już osiemdziesiąt sześć overall, dwadzieścia siedem lat i rozegrał pięćdziesiąt dwa spotkania. pięć bramek, dwanaście asyst, sześć osiemdziesiąt dwa to już naprawdę są dobre statystyki. A jak poszło w lidze? Druga pozycja, brakło punktu do Bayernu Monachium, a w pucharze niestety nie ma nas w finale i Liga Mistrzów Real wygrywa, a my graliśmy w Lidze Europy i odpadliśmy tutaj z jakąś losową drużyną cztery dwa w dwumeczu. A my możemy wylosować trzy razy, są to upgrade za mecze oraz za bramki. Plus pięć dribbling, speed plus pięć oraz finishing plus dziesięć. No i jak na razie zostanę w Bayerze Leverkusen. Sezon szósty, Nikola Zalewski ma osiemdziesiąt osiem overall. Jak wyglądały statystyki? Widzimy, że ze wszystkiego był zadowolony. Mógł to być dobry sezon. pięćdziesiąt spotkań, dziesięć bramek, siedem asyst. Średnia ocena sześć siedemdziesiąt pięć. Widzimy, że grał w Lidze Mistrzów i poszło mu tam całkiem nieźle. Potencjał jest ogromny. A jak to się skończy? Skończy się tym, że Bayer Leverkusen wygrywa ligę. Co ciekawe, Monachium dopiero na siódmym miejscu. D F B Pokal wygrywa Borussia Dortmund, a Ligę Mistrzów Manchester City. My byliśmy, ale ćwierćfinał i Lille okazało się lepsze. Jeśli chodzi o zakręcenia, to będziemy mogli zakręcić pięć razy. Między innymi za wygraną ligę, ale również za bramki, mecze czy asysty. Trzecie zakręcenie dribbling, przedostatnie to prędkość i jak na razie ostatnie to agility plus dwa. A my przechodzimy do sezonu siódmego. Będzie to ostatni sezon Zalewskiego w Bayerze Leverkusen, tak postanowiłem. osiemdziesiąt dziewięć overall, dwadzieścia dziewięć lat, czterdzieści osiem spotkań, czyli mniej niż ostatnio, dwanaście bramek, siedem asyst. sześć siedemdziesiąt siedem to średnia ocena, z czego w Bundeslidze było to aż siedem zero cztery. Bayern wrócił do wygrywania i jest pierwszy w lidze, my traciliśmy do niego dwa punkty. D F B Pokal, znów Bayern Monachium i Liga Mistrzów. Czy to się w końcu uda? R B Lipsk, nie ten niemiecki zespół co trzeba. My odpadamy w jednej ósmej finału z Chelsea. Kołem zakręcimy trzy razy, stamina plus dwa, podkręcenie plus pięć oraz balans plus dziesięć. A Nikola odchodzi do R B Lipsk, czyli nadal nie zmienia ligi. Sezon ósmy mamy R B Lipsk. Jest to drużyna, którą Zalewski wybrał sam, nie miałem na to żadnego wpływu, ale drużyna, która poprzednio wygrała Ligę Mistrzów, więc oby to się opłaciło. Zalewski został na osiemdziesięciu dziewięciu overall, czterdzieści sześć spotkań, osiem bramek, pięć asyst, sześć czterdzieści. Mogło być lepiej. Z samych statystyk mamy trzy upgrade'y. W lidze Lipsk dopiero na czwartym miejscu. No nie wygląda to za dobrze. D F B Pokal to Bayern Monachium i Liga Mistrzów Juventus Turyn. Lipsk grał, ale w barażach odpadł z Liverpoolem, więc bardzo nieudany sezon i również zmienimy klub na sezon dziewiąty. Ale zanim to trzykrotnie musimy wylosować longshoty, dribbling i staminę. Jednak losujemy jeszcze raz, ponieważ staminę ma już dziewięćdziesiąt dziewięć, podkręcenie plus trzy. Jest po raz kolejny oferta z Fiorentiny. No i co ciekawe, zgłasza się po nas Leeds, które jest w Championship. I mamy ofertę z Newcastle, na którą się zdecyduje. Sezon dziewiąty, przedostatni, nadal osiemdziesiąt dziewięć overall i niestety tylko dwadzieścia jeden spotkań, dziewiętnaście w Premier League, jedna bramka, jedna asysta, coś poszło nie tak. No może chociaż Newcastle poszło dobrze w lidze. Zdecydowanie nie, dopiero dziewiąta lokata. F A Cup Tottenham, Carabao Cup Manchester City i Liga Mistrzów Manchester City, Liga Europy Union Berlin, Conference, również tutaj nas nie było. Zalewski poradził sobie bardzo słabo i przede wszystkim nie ma żadnego ulepszenia, a wynika z tego, że musi zmienić klub. No i oferta na ostatni, dziesiąty sezon. Mamy Manchester City, który chce kupić Zalewskiego, więc ja się na to zgadzam i mam nadzieję, że tam uda się wygrać jakieś trofeum. Podsumowanie po ostatnim sezonie. I Nikola ma dziewięćdziesiąt overall ostatecznie, podskoczył jeszcze o jeden. Statystyki, tylko trzynaście rozegranych spotkań, jedna strzelona bramka, dwie asysty. No nie skończyło się to dobrze. Być może przez to, że nie ma on lewego skrzydła i grał troszeczkę mniej, ale może na końcu chociaż wygrał Ligę Mistrzów. Wiemy tyle, że wygrał Premier League, więc jest sukces na koniec. Najlepsza Liga Świata wygrana, w ogóle Fulham drugie. F A Cup Spurs po raz kolejny. Carabao Cup Manchester City, mamy podwójną koronę. I Liga Mistrzów City nie przegrywa w finale pokarnych z P S G. Ostatecznie ten najważniejszy cel nie osiągnięty, ponieważ P S G było za mocne, ale Manchester i tak doszedł do finału. Zdecydowanie najlepszy występ spośród wszystkich klubów tutaj. I choć Zalewski nie miał aż tak dużego udziału, to i tak no był blisko sukcesu. W takim razie tak to się skończyło. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego i cześć!